Witam wszystkich. A w tym filmie omówię zakup samochodów opancerzonych Cougar cztery na cztery. Może nim przejdziemy do clou tematu, czyli zakupu tych pojazdów dla Wojska Polskiego, wyjaśnijmy sobie, czym są te pojazdy. Cougar to pojazd klasyfikowany jako M RAP, czyli Mine Resistant Ambush Protected. Więc możemy to tłumaczyć jako pojazd przeciwminowo wzmocniony i chroniony przed zasadzkami. W zasadzie M R A P-y można traktować po prostu jako specjalnie zaprojektowane opancerzone ciężarówki. Program M RAP rozpoczęto w roku dwa tysiące siódmym ze względu na liczne ataki na wojska amerykańskie w Iraku i Afganistanie za pomocą improwizowanych ładunków wybuchowych. Po angielsku Improvised Explosive Device, w skrócie I E D, pisane jako I E D, a w Wojsku Polskim nazywanych, e, I D kami. Pojazdy opracowane w ramach programu M RAP podzielono na trzy kategorie. I przy tej okazji warto wyjaśnić już na początku pewien mit związany z Cougarami jako pojazdami nie nadającymi się do pewnych zadań, jak na przykład patrole, e, i tym podobne. Ale najpierw omówimy sobie te poszczególne kategorie. Jako źródło, mm, posłuży mi tutaj publikacja This Truck Saved My Life: Lessons Learned from the M RAP Vehicle Program, którą przygotowano dla Joint Program Office Mine Resistant Ambush Protected Vehicles i opublikowano w grudniu dwa tysiące trzynastego roku, a więc rok po zakończeniu programu produkcji pojazdów M RAP. Kategoria pierwsza, zgodnie z tą publikacją, to pojazdy wspierające operacje w terenie zabudowanym oraz innych obszarach o utrudnionym dostępie lub ciasnych przestrzeniach. Działania te obejmują patrole, rozpoznanie, zapewnienie łączności oraz dowodzenia. Kategoria druga to pojazdy o modułowej konstrukcji zapewniające wsparcie w różnych rolach, jak pojazdy prowadzące konwoje, zapewniające eskortę, transport piechoty, wspierające saperów w usuwaniu materiałów wybuchowych, ewakuację rannych, e, w roli sanitarek oraz pełniące zadania saperskie. Kategoria trzecia to specjalistyczne pojazdy zapewniające wsparcie w usuwaniu min oraz improwizowanych ładunków wybuchowych. A więc pojazdy Cougar cztery na cztery, które zamierzamy kupić, opracowane zostały zgodnie z wymogami dla kategorii pierwszej, a więc są pełnoprawnymi wozami patrolowymi oraz mogącymi pełnić inne role, jak platforma rozpoznawcza oraz wóz łączności i dowodzenia.
Cougar cztery na cztery to pojazd o masie czternaście i pół tony oraz maksymalnej dopuszczalnej masie siedemnaście i dwie dziesiąte tony. Wymiary to długość pięć i dziewięć setnych metra, szerokość dwa siedemdziesiąt cztery, wysokość dwa sześćdziesiąt cztery. Oczywiście wszystko w metrach. Pojazd napędzany jest chłodzonym cieczą, tłokowym sześciocylindrowym turbodoładowanym silnikiem wysokoprężnym Caterpillar C siedem o mocy trzystu trzydziestu koni mechanicznych, który sprzęgnięty jest z automatyczną skrzynią biegów Allison E V S trzy i pół tysiąca S P z pięcioma biegami do przodu oraz jednym do tyłu. Taki napęd zapewnia mu maksymalną prędkość do stu pięciu kilometrów na godzinę na drogach utwardzonych oczywiście. Zasięg operacyjny to dziewięćset sześćdziesiąt sześć kilometrów. Pojazd posiada napęd cztery na cztery oraz prześwit wynoszący czterysta dziesięć milimetrów. Załoga to dwóch żołnierzy plus czterech żołnierzy desantu. Pojazd może być wyposażony w różnego typu uzbrojenie, jak karabiny maszynowe kalibru siedem i sześćdziesiąt dwie setne milimetra, wielkokalibrowe karabiny maszynowe dwanaście i siedem dziesiątych milimetra oraz granatniki maszynowe kalibru czterdzieści milimetrów, zainstalowane albo w opancerzonej obrotnicy lub w zdalnie sterowanym module uzbrojenia. Jeżeli chodzi o odporność tych pojazdów, to mm, pojazdy te wedle oficjalnych informacji mogą wytrzymać wybuch czternaście kilogramów T N T pod kołem lub siedem kilogramów T N T pod kadłubem. I jak widać, pojazdy te, no, są dosyć wytrzymałe, o czym zresztą jeszcze się przekonamy. A co z ochroną balistyczną? Kadłub oraz szyby pancerne zgodnie z tymi informacjami znalezionymi przez Piotra Zbiesa to poziom pierwszy wedle normy Stanag czterdzieści pięć sześćdziesiąt dziewięć, a więc ochrona przeciwko amunicji karabinowej w kalibrze siedem sześćdziesiąt dwie setne milimetra na pięćdziesiąt jeden milimetrów NATO. Jeżeli te dane są oczywiście prawdziwe. No i oczywiście pojazd może być także wzmocniony dodatkowym pancerzem, jak na przykład osłony rodziny Frag Kit, jak Frag Kit sześć. Jeżeli chodzi o pojazdy Cougar cztery na cztery, to te są znane siłom zbrojnym R P, bowiem użytkowane były w Afganistanie.
Wojskowy Instytut Techniki Uzbrojenia, czyli W I T U w skrócie, ocenił w publikacji Charakterystyka pojazdów M RAP Cougar oraz wnioski z ich eksploatacji w Wojsku Polskim, że Cougar w porównaniu do innych M R A P-ów ma najprostszą budowę, co wpływa pozytywnie na prostotę obsługi oraz koszty zakupu i eksploatacji. E, miano również wzmocnić ochronę balistyczną tych pojazdów. Więc tutaj należy zadać pytanie, czy Cougar na pewno ma ochronę na poziomie pierwszym wedle Stanag czterdzieści pięć sześćdziesiąt dziewięć. Źródła mogą być sprzeczne ze względu na to, iż faktyczny poziom ochrony jest zwyczajnie tajny. Do tego jeszcze wrócimy. Ogólnie wnioski z eksploatacji Cougarów w Afganistanie są takie, że są to pojazdy wytrzymałe, choć jak wskazuje W I T U toporne. Cechują się niską usterkowością, więc są dosyć niezawodne. Ochrona przeciwminowa pojazdu oceniona została bardzo wysoko. Co więcej, W I T U informuje o przypadkach ataków na amerykańskie Cougary ładunkami o masie stu kilogramów T N T, w których choć pojazd uległ poważnym uszkodzeniom, nie doprowadziło to do śmierci ani jednego żołnierza wewnątrz pojazdu. Co mamy tutaj to napisane. Polecam sobie zatrzymać slajdy i poczytać. A tutaj mamy takiego Cougara po spotkaniu z bardzo dużym e, improwizowanym ładunkiem wybuchowym. Jak widać, pojazd e, uległ dosyć poważnym uszkodzeniom, ale mimo to kabina załogi pozostała nienaruszona. I tutaj wracamy do wniosków. Jak widać, e, znowu są one dosyć pozytywne i znowu jest tutaj mm, wzmianka o tym, że Cougar zapewnia podobny poziom ochrony co K T O Rosomak. Więc być może faktycznie ta ochrona balistyczna jest wyższa niż poziom pierwszy według Stanag czterdzieści pięć sześćdziesiąt dziewięć. Ale tutaj oczywiście możemy sobie na razie tylko spekulować. Natomiast co do zakupu, minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak poinformował ósmego grudnia roku już ubiegłego o podpisaniu umowy na zakup trzystu pojazdów Cougar cztery na cztery. Natomiast rzecznik wtedy jeszcze Inspektoratu Uzbrojenia, a obecnie Agencji Uzbrojenia, pan podpułkownik Krzysztof Płatek, doprecyzował, że koszt zakupu to dwadzieścia siedem i pół miliona dolarów amerykańskich i cena ta zawiera w sobie przystosowanie pojazdów do krajowych przepisów ruchu drogowego, dostosowanie do wymogów Sił Zbrojnych R P, a także czynności serwisowe, czyli remont, być może jeżeli jest to związane do, z dostosowaniem do wymogów Sił Zbrojnych R P, także jakiś zakres modernizacji, na przykład wymiana łączności na polską.
W tym roku jeszcze dopytałem pana podpułkownika o dostawy tych pojazdów. Mają one się zacząć w przeciągu kilku najbliższych miesięcy. Generalnie wszystkie pojazdy mają zostać dostarczone w bardzo krótkim czasie. No dobrze, ale zapytacie, czy to jest dobry zakup? Moim zdaniem to jest źle postawione pytanie, bo mamy tutaj dużo niuansów, dużo zmiennych. Po pierwsze, to nie jest zakup docelowy. W wypadku programów Mustang i Pegaz te zakupy, które obecnie widzimy, czyli Fordy Rangery, Cougary i tak dalej, to można powiedzieć, to są rozwiązania na szybko potrzeb bieżących. Natomiast prace nad rozwiązaniem docelowym trwają dalej. Oczywiście wiadomo, że te potrzeby <clears throat> bieżące uzupełnione w taki sposób często okazują się rozwiązaniami długotrwałymi. Mimo wszystko tutaj pan podpułkownik zapewniał, że prace nad rozwiązaniami docelowymi trwają. Trzeba być cierpliwym. No dobrze, ale ktoś zapyta, dlaczego nie rozwiązanie krajowe? No być może dlatego, że rozwiązanie krajowe wcale nie byłoby szybsze. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że paradoksalnie nowe rozwiązanie krajowe byłoby mniej znane Wojsku Polskiemu niż te Cougary. A co to oznacza? Ano, że takie rozwiązanie krajowe trzeba opracować zgodnie z wymaganiami, co trwa co najmniej kilka miesięcy, jeśli nie lat. Następnie taki pojazd musiałby przejść cały cykl badań zakładowych i państwowych, co także może potrwać kilka lat. Tymczasem sytuacja na świecie się zaognia, a Wojsko Polskie musi być modernizowane w możliwie najszybszym czasie. Czy mamy te kilka, kilkanaście lat? Oczywiście ja się zgodzę, że z tą modernizacją Wojska Polskiemu, Polskiego to różnie bywa. Wszyscy byśmy chcieli, żeby to trwało szybciej, żeby to było w ogóle sprawniej przeprowadzane. Natomiast ja wam powiem tak szczerze, my się naprawdę cieszymy, że coś się w ogóle w temacie dzieje. Stąd takie, a nie inne zakupy Ministerstwa Obrony w pewnych dziedzinach. I znowu, czy to dobrze, czy niedobrze, może to tak kontrowersyjnie zabrzmi, ale może już nie nam to oceniać, jako że nie znamy wszystkich czynników decyzyjnych. Poza tym Cougary mogą być wykorzystywane w sytuacjach, gdzie na przykład wykorzystanie rosomaków czy B W P jest nieuzasadnione. I ja tutaj zgadzam się z Pawłem Malickim z kanału Gdzie zaczyna się wojsko. Załóżmy sytuację wojny hybrydowej, gdzie na naszym terytorium jakaś uzbrojona grupa dywersyjna atakuje jakiś obiekt, na przykład szkołę, jakiś zakład albo budynki administracji państwowej. Do tego mogli podłożyć miny lub improwizowane ładunki wybuchowe na drogach prowadzących do tych miejsc. Wyślemy tam rosomaki albo B W P jeden, nie daj Boże. A tak grupy interwencyjne mogą relatywnie bezpiecznie przemieszczać się takimi Cougarami.
Więc jest to w końcu dobry czy zły zakup? Moim zdaniem to jest zakup konieczny. Do tego nadal nie wiemy, jak te wozy wdroży do swoich struktur wojsko i jak będzie je wykorzystywać. Tutaj to się okaże z czasem. Także ja nie byłbym nadmiernie krytyczny. Czy są pojazdy nowocześniejsze? Pewnie, że są nowocześniejsze pojazdy tej klasy, jak na przykład J L T V. Czy inne pojazdy byłyby na przykład sprawniejsze w trudnym terenie? No owszem, na przykład rodzina samochodów H M M W V. Czy można by rozwinąć krajową konstrukcję? Jak najbardziej. Patrzmy na przykład rodzina pojazdów T U R, ale tutaj znowu jest kwestia tego, jak szybko taki pojazd mógłby przejść cały ten cykl prac badawczo-rozwojowych, badań zakładowych i państwowych, żeby być wdrożonym. Czy są lepsze pojazdy patrolowe? Tak, oczywiście, na przykład y, samochody opancerzone M tysiąc sto siedemnaście, które obecnie pozyskuje Grecja na przykład. Nadal daleki byłbym od nazywania zakupu Cougarów absolutnie złym czy niepotrzebnym. Natomiast y, każdy oczywiście sam powinien wypracować w tym temacie swoje wnioski. No dobrze, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, czołem.